Dzień dobry, cześć. Stacja Motywacja, podcast Akademickiego Biura Karier Uniwersytetu Szczecińskiego. Grzegorz Tyliszczak przy mikrofonie. Dziś goszczę Wioletę Plewkę-Paruszewską, Operations Manager z Amazon Fulfillment Poland, Centrum Logistyczne w Kołbaskowie. Cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem całą nazwę.
Wszystko się zgadza.
Dobrze, to prawidłowo. To od tego możemy zacząć. To zacznijmy od tego, że rozmawiamy oczywiście przy okazji rozmów giełdowych, przy okazji giełdy pracy, która no już jakiś czas temu była, już ponad miesiąc tak naprawdę, kiedy nagrywamy, ale dalej się, kurz już może opadł, natomiast trzeba powiedzieć o tym, że wasza firma jako wystawca na giełdzie no, zrobił furorę wśród naszych studentów. Zdobyliście w głosowaniu studentów nagrodę na najsympatyczniejszego z sympatycznych pracodawców. Jak się z tym czujesz? <laughs>
No fantastycznie. Faktycznie minął miesiąc, ale te wspomnienia są bardzo żywe i przede wszystkim jest nam niezmiernie miło, że otrzymaliśmy zaproszenie tutaj, żeby wziąć udział w Giełdzie Pracy. My byliśmy w 5 osób i faktycznie było bardzo intensywnie i było bardzo duże zainteresowanie studentów, że te 5 osób miały cały czas co robić. Tak więc jesteśmy niezwykle zadowoleni i jest nam niezwykle miło. A oczywiście ta nagroda jest bardzo miłym dodatkiem do tego, że faktycznie udało nam się zaciekawić na tyle studentów.
Mhm. I powiedz, bo różnie firmy podchodzą do tematów takich targów pracy, giełdy pracy. Czasem podchodzą, że mają stoisko, bo wypada, bo to brandingowo dobrze wygląda, a niektórzy faktycznie poszukują w danym czasie pracowników. Kogo poszukujecie? Czy faktycznie poszukiwaliście wówczas, teraz poszukujecie pracowników?
Tak, poszukiwaliśmy i poszukujemy nadal. Tutaj myślę, że warto wspomnieć o takich dwóch bardzo ciekawych ofertach skierowanych typowo do studentów. I jedna oferta to jest typowo na staż, tutaj właśnie do naszej operacji, a druga oferta to jest już oferta pracy właśnie na stanowiska Graduate Area Managera, co można też przetłumaczyć jako powiedzmy młodszego kierownika obszaru. I też takie pytania od studentów padały do nas też w trakcie samej giełdy pracy. Co było ciekawe dla nas, to zdziwienie ze strony studentów, że trochę tak z niedowierzaniem podchodzili do tego, kiedy mówiliśmy o tym, że my poszukujemy osób bez doświadczenia. I tutaj bardzo dużo pytań padało w stosunku właśnie do tego stwierdzenia, bo faktycznie tak jest.
Mhm.
I ja tutaj pozwolę sobie powiedzieć może tutaj już o tych ofertach, jakie mamy aktywne. I tutaj wychodząc może od młodszego kierownika obszaru, mamy aktualnie jedną wolną pozycję.
Mhm.
I tutaj faktycznie jest to dedykowane dla osób maksymalnie, które są do 2 lat po ukończeniu studiów. I tutaj co jest dla nas ważne i co też o co padało sporo pytań. Mianowicie bardziej liczy dla nas się nastawienie takiej osoby, chęć do pracy i ten potencjał tego kandydata niż samo doświadczenie. I to właśnie budziło takie dosyć duże zdziwienie ze strony studentów.
Mhm.
Może też pokrótce tutaj powiem o samej rekrutacji, jak ona wygląda, bo też tutaj sporo tych pytań padło w tym zakresie.
Mhm.
Mianowicie przede wszystkim, czego oczekujemy, tak bym powiedziała, na takiej rozmowie. To badamy, czy dany kandydat wpisuje się w naszą kulturę organizacyjną. To znaczy, w naszej kulturze organizacyjnej opieramy się o zasady przywództwa. Mamy 16 zasad przywództwa i my właśnie sprawdzamy, czy dany kandydat pasuje do tych zasad przywództwa i będzie mógł je realizować w trakcie pracy u nas.
Mhm.
I to jest na przykład, żeby tutaj opierać się na przykładach, troszeczkę rozjaśnić.
Mhm.
To jest powiedzmy nastawienie na klienta. Czyli krótko mówiąc, jakby naszą misją naszej firmy jest tutaj realizacja wszelkich potrzeb klienta, czyli żeby miał możliwość kupić, co tylko zapragnie.
Mhm.
Tak więc to nastawienie badamy w trakcie takiej rozmowy. Czy też na przykład jest jedną z zasad, mówi o zatrudnianiu najlepszych i podniesieniu tej podnoszeniu poprzeczki, o zdobywaniu zaufania, o myśleniu odważnie. Więc te wszystkie zasady przywództwa, one są też na naszej stronie Amazon Jobs. Tak więc osoba, kandydat, który chciałby wziąć udział w takiej rekrutacji, może też się przygotować, zapoznając się z tymi zasadami. Tak więc na pewno by była, myślę, to taka dobra podpowiedź, żeby po prostu wejść na tę stronę i zapoznać się z tymi zasadami przywództwa. Co więcej, też w trakcie rozmowy preferowaną metodą odpowiedzi udzielanej przez kandydata jest metoda STAR. Ona jest bardzo dobrze też opisana na naszej stronie Amazon Jobs, gdzie też można po prostu się zapoznać. Odpowiedzi konkretne w oparciu o doświadczenie, ale jak rozumiemy to doświadczenie? Doświadczenie zdobyte w trakcie studiów. Czyli powiedzmy, jeżeli ktoś miał do zrealizowania projekt jako część zajęć, ćwiczeń, może opowiedzieć o tym projekcie. Jeżeli ktoś brał udział w wolontariacie, to też to jest najlepsza historia do opowiedzenia o tym.
Mhm.
Tak więc absolutnie nie sprawdzamy i nie poszukujemy osób z doświadczeniem, a raczej badamy to, o czym właśnie wspomniałam.
A powiedz od strony technicznej, jak taki proces rekrutacyjny wygląda? Rejestrujesz się CV na waszej też stronie, czy gdzie się ogłaszacie? W jaki sposób to działa?
Znowu będę odsyłała do strony Amazon Jobs.
Mhm.
Tam mamy wszystkie aktualne oferty. Nie tylko tutaj oferty w naszym centrum logistycznym w Kołbaskowie, ale też oferty i w całej Polsce czy w Europie. Ja oczywiście zachęcam tutaj do sprawdzania tych ofert w naszym centrum logistycznym w Kołbaskowie.
Tak więc taka osoba wchodzi na stronę, sprawdza dostępne oferty, następnie aplikuje, wysyła swoje CV po prostu.
Mhm.
Następnie my się kontaktujemy, odbywa się rozmowa telefoniczna z kandydatem i następnie odbywa się już rozmowa rekrutacyjna, na której wspomniałam, sprawdzamy sobie te zasady przywództwa.
Mhm.
No i następnie po takiej rozmowie w ciągu 5 dni roboczych kandydat otrzymuje informację zwrotną, czy po prostu przeszedł dalej już. Jeżeli przeszedł, wówczas jakby skierujemy taką ofertę już konkretną do takiej osoby.
No, czyli dosyć sprawnie ten proces rekrutacyjny idzie czasowo, tak się wydaje.
Tak, dosyć sprawnie. Tym bardziej, jak wspomniałam, tam jest dużo wskazówek też na samej stronie, też jak się przygotować.
Mhm.
Właściwie cała strona, cały rozdział, bym powiedziała, jest poświęcony temu, w jaki sposób się dobrze przygotować do takiej rozmowy.
Powiedz, czy rozmowa też jest częściowo po angielsku, czy jak to też wygląda? Bo podejrzewam, że potrzebujecie znajomości przynajmniej angielskiego.
A na te stanowiska, o których teraz wspomniałam, czyli to ten młodszy kierownik obszaru, sprawdzamy ten język angielski.
Mhm.
Rekruter oczywiście informuje, że przechodzimy na język angielski, no i częściowo rozmowa odbywa się w języku angielskim.
Dobra, to przeskoczmy. Powiedzmy, że kandydat przeszedł tą rozmowę, dostał ofertę. Jak dalej jego życie zawodowe u was będzie wyglądało? Czyli onboarding, jaką formę umowy na początek i tak dalej.
Jak chodzi o tutaj cały onboarding, podchodzimy kompleksowo, bo to, w jaki sposób wdrożymy tego pracownika, no potem nam się to zwróci.
Mhm.
Tak więc idąc po kolei, zaczynając od dnia pierwszego, gdzie oczywiście przed tym odbywa się cała komunikacja mailowa, telefoniczna z kandydatem, no to stawia się on na dzień pierwszy u nas w centrum logistycznym. Następnie odbywa się typowo szkolenie związane z bezpieczeństwem, spotkanie z poszczególnymi działami, czyli powiedzmy z działem kadr, wydanie sprzętu, więc takie podstawy bym powiedziała. Odbywa się też spotkanie już z docelowym przełożonym, tak więc też już mają szansę się zapoznać. I następnie ma zaplanowane poszczególne dni.
Mhm.
On dostaje cały plan na poszczególne dni, co się będzie odbywało. I następnie odbywa się w kolejnych dniach instruktaż stanowiskowy. No i w zależności po tym instruktażu stanowiskowym poznaje zespół, w którym docelowo będzie pracował. I tutaj, jeżeli mówimy o tym i młodszym kierownikiem do spraw obszaru, i o stażyście, to te dwie osoby trafiają do zespołu menadżerów, no, z którym docelowo będą pracować. No i następnie jeszcze otrzymuje takiego, to u nas tak nazywa tak zwany buddy, czyli osoba taka menadżer, która się opiekuje i wdraża taką osobę do firmy. Plus oczywiście jest cały czas ten przełożony, który też wspiera w takim wdrożeniu. No i z czasem coraz więcej otrzymuje taka osoba odpowiedzialności, no i typowo już się wdraża do pracy. Oczywiście tutaj mówię cały czas o tym młodszym kierowniku obszaru, bo troszeczkę inaczej to wygląda w przypadku stażu.
Mhm.
I też tutaj, żeby to rozróżnić, to może powiem parę słów o tym stażu.
Jasne.
Mianowicie to wygląda w ten sposób. Cała zasada rekrutacyjna jest taka sama, natomiast ten etap wdrożenia i potem jak praca wygląda, one się delikatnie różnią, bo inne mamy oczekiwania i inne odpowiedzialności od stażysty, a inne już typowo od osoby, która pełni tą funkcję menadżera. I jak chodzi tutaj o stażystę, no to stażysta, głównym celem stażysty jest zrealizowanie projektu biznesowego. Czyli powiedzmy ten onboarding wygląda podobnie, jest tutaj też ten buddy, jest ten mentor w postaci przełożonego. No i wówczas na podstawie albo pomysłu stażysty, albo w kooperacji tutaj z przełożonym otrzymuje tutaj projekt do zrealizowania. I głównym celem stażysty to jest właśnie realizacja tego projektu biznesowego. I w zależności, czy będzie chciał w formie usprawnienia jakiegoś procesu, czy jakiejś zmiany, wprowadzenia powiedzmy w layoutie, tak bym to określiła, no to jakby tutaj uzgadnia to z przełożonym.
Mhm.
I też staże tutaj u nas wyglądają w ten sposób, że są od 3 do 6 miesięcy. My też zawsze rekrutujemy, o czym warto wspomnieć, bo też o to pytało sporo studentów. Teraz dla nas kończy się czas rekrutacyjny na 2026 rok.
Mhm.
Czyli my praktycznie do końca tego roku wypełniamy to miejsce. Bo wielu studentów też zgłasza się do nas na wiosnę, że chcieliby powiedzmy w lato odbyć taki staż. No my już nie mamy takiej możliwości. Dopiero na jesieni rozpoczniemy kolejną rekrutację na kolejny rok.
Okej. To dobrze, że to powiedziałaś, to też trzeba będzie to podkreślić, że tak to działa. I jakby chcę jeszcze upewnić z tym, że stażysta jest, to nie musi być absolwent, to może być w trakcie studiów, rozumiem.
Jak najbardziej.
Mhm.
Jak najbardziej. Co myślę, że też takie istotne może być dla takiego potencjalnego kandydata, to kandydat mówi nam o swojej dostępności. To on mówi, czy jest dostępny na 3 miesiące, czy na pół roku dla nas.
Mhm. Mhm.
Więc my tu dopasowujemy się mocno do kandydata. I druga kwestia, to też on decyduje o tym, od kiedy jest dla nas dostępny. Czyli powiedzmy, może zacząć staż w lutym, może zacząć staż powiedzmy w lipcu. To wszystko zależy od kandydata.
Mhm, okej. A jak właśnie wygląda zmianowość u was? Macie jakieś godziny pracy określone konkretnie i w przypadku tego etatu, powiedzmy, tego kierownika obszaru i w przypadku stażysty?
Tak, to one wyglądają tu w tym przypadku tak samo.
Mhm.
To znaczy, to jest pełen etat i też te dwie osoby, zarówno i młodszy kierownik obszaru i stażysta, trafiają do zespołu menadżerów i pracują dokładnie tak, jak te zespoły menadżerskie.
Mhm.
Co to oznacza? Czyli powiedzmy, jeżeli mamy zmianę od niedzielę, pracujemy od niedzieli, poniedziałek, wtorek do środy, to taka osoba pracuje w tym systemie. Jest to też system rotacyjny, czyli 4 tygodnie pracujemy na zmianę dzienną, i potem zmieniamy na zmianę nocną.
Mhm.
I tak samo to dotyczy stażysty, tak samo to dotyczy młodszego kierownika obszaru.
Okej, to też warto wiedzieć. A jeszcze w przypadku tej pracy takiej typowej, etatowej, umowa pierwsza jest na czas próbny 3-miesięczna, taka tradycyjna, czy półroczną wiedzieć?
Pół roku. Tak, w przypadku młodszego kierownika obszaru, ja mówię oczywiście stan na teraz, to jest pół roku i potem dochodzi do takiej ewaluacji i rozmawiamy o następnych krokach.
Okej. Mhm. Mhm. Okej, no to już też sporo wiadomo. O stażach powiedziałaś, praktyki jakieś też u was można wykonać, czy raczej nie, w tą stronę się nie idzie?
Mamy staże, to na pewno.
Mhm.
I tutaj ja chciałabym się powiedzieć o tych stażach typowo operacyjnych i one są od 3 do 6 miesięcy.
Mhm.
Niestety tutaj o tych praktykach nie mam takiej wiedzy, żeby one były organizowane.
Okej.
I jeszcze może to warto wspomnieć o tym stażu, to jest taki, myślę, atrakcyjny, bo po zakończeniu takiego stażu, jeżeli on się zakończy z sukcesem, wówczas jeżeli mamy wolny wakat, to my od razu oferujemy pracę takiej osobie.
Mhm.
Czyli powiedzmy po zakończeniu stażu my oferujemy stanowisko menedżerskie dla tego stażysty. Jeżeli powiedzmy z jakiegoś powodu nie są w stanie podjąć tej pracy w tym okresie, kiedy my już mu proponujemy, wówczas taki staż zakończony sukcesem jest ważny rok. Czyli jeżeli w przeciągu roku pojawi się kolejna taka propozycja, bądź zgłosi się do nas ta osoba, że jestem już dostępna, bo udało mi się zamknąć jakieś tematy prywatne, wówczas jeżeli mamy takie wolne miejsce, my też od razu oferujemy.
Aha.
Nie musi nic dodatkowo zdawać, brać udziału w dodatkowych rozmowach rekrutacyjnych, po prostu od razu go przyjmujemy.
Mhm.
Co też jest, myślę, dosyć ciekawą opcją, to jeżeli nawet my nie mamy takiej propozycji w danym centrum logistycznym, czyli powiedzmy nie mielibyśmy miejsca w Kołbaskowie, oferujemy inną lokalizację takiej osobie.
Mhm.
Czyli powiedzmy tutaj jest to no takie dosyć szersze spektrum, bym powiedziała. No oczywiście wiadomo, kandydat musi się zgodzić na zmianę lokalizacji.
Dobrze, że mówisz właśnie pod kątem tych działów takich bardziej właśnie operacyjnych, który ty reprezentujesz, no bo nie oszukujmy się, że dla wielu młodych ludzi Amazon to jest taka praca sezonowa czasem, może właśnie na magazynie, tak, w pracy, ale tu pokazujesz też, że faktycznie zatrudniacie też w innych obszarach. Czy coś jeszcze w jakimś ostatnim czasie mieliście jakieś oferty z innych działów takich około bardziej administracyjnych, czy no, powiedzmy menedżerskich, czy tego typu rzeczy? Czy planujecie? No nie planujecie, bo wiem, że na 26 już macie zamknięte, tak?
Tak, dlaczego ja zachęcam?
<laughs>
Bo też oczywiście robimy rekrutację do innych działów, natomiast myślę, że tutaj najlepiej mogłabym odesłać do naszej strony Amazon Jobs i tam na bieżąco wszelkie oferty po prostu umieszczamy.
Mhm. Mhm.
I rozumiem, że raczej no, macie tą pracę stacjonarną na miejscu, nie? Raczej zdalnie się u was nie pracuje, to tak się chcę upewnić.
Tak, na te oferty, o których wspomniałam, to jest praca, która wymaga tej obecności fizycznej.
Mhm.
Wspomniałeś też o tej pracy sezonowej. To jest bardzo ciekawe, bo mnóstwo historii jest u nas.
Mhm.
Zaczyna się właśnie od tej pracy sezonowej.
Aha.
Ktoś przyszedł na chwilę, został na 5 lat albo i dłużej. Więc to są zazwyczaj takie początki, kiedy przychodzą do nas osoby do roli pracy pracownika początkującego, na przykład tylko na zmianę, kiedy pracują w weekendy i potem stopniowo przychodzą kolejne szczeble kariery poprzez lidera, potem następnie do menadżera czy też operations managera, więc mnóstwo historii mamy takich zakończone właśnie sukcesem w ten sposób.
No to fajnie to słyszeć. A teraz trochę zapytam o twoje doświadczenia. Właśnie dlaczego wybrałaś tą pracę, jaką wybrałaś? Ile już czasu pracujesz? Co cię tam kręci w tej pracy najbardziej?
No tak, chwilę już tam jestem, bo pracuję 8 lat, więc tak, troszeczkę już jest.
No to już troszkę, faktycznie.
Moja historia wyglądała w ten sposób, że dowiedziałam się, że zostanie otwarte centrum logistyczne właśnie u nas w Kołbaskowie. No i zaaplikowałam. Co ciekawe, zaaplikowałam na zupełnie inną ofertę niż teraz pełnię funkcję, bo zaaplikowałam do HR-u.
Mhm.
Wydawała mi się wówczas ciekawa ta oferta. Natomiast tutaj rekruterka skontaktowała się ze mną, no i poinformowała mnie, że ta rekrutacja została już zamknięta. Natomiast przeglądając moje CV, zauważyła, że mój profil kandydata pasuje do innej oferty. No i wówczas zaproponowała mi stanowisko młodszego kierownika obszaru. No i właśnie tak się potoczyła moja kariera, że dostałam tę ofertę.
Mhm.
No i później awansowałam na kierownika obszaru. No i teraz następnie awansowałam na kierownika do spraw operacyjnych, czyli takiego kierownika kierowników, tak bym to określiła.
Mhm.
Co jest ciekawe i trochę takim jest potwierdzenie tego, o czym wspomniałam, to moja rozmowa rekrutacyjna też opierała się o rzeczy, które robiłam dodatkowo jako studentka.
Mhm.
Bardzo dużo pytań dostałam o to i nawet byłam zdziwiona, bo ja też miałam takie już minimalne doświadczenie pracy, bo to ja łapałam się na ten okres do 2 lat od ukończenia studiów, tak więc już jakąś pracę miałam. Natomiast bardzo dużo pytań jednak dostałam o te takie aktywności dodatkowe. Tak więc gorąco zachęcam do dzielenia się, chwalenia się właśnie tymi aktywnościami dodatkowymi podejmowanymi przez studentów, bo to są naprawdę jedne z najciekawszych rzeczy na rozmowach.
Mhm. To też ja zachęcę do tego, żeby tą aktywność mieć, nie? Żeby pokazywać też w trakcie studiów, że faktycznie się coś robi, żeby brać się za wolontariat, może właśnie za samorząd. Jest pełno rzeczy, projektów różnego rodzaju, na które w trakcie studiów można się załapać. No bo to jak widać procentuje i faktycznie na to zwracają uwagę w różnych firmach, ale fajnie, że o tym mówisz, że u was działa to podobnie.
Dobrze, bardzo Ci dziękuję, Wioleto, za rozmowę. To były no, prawie nasze 20 minut spędzone wspólnie. Myślę, że się będziemy widzieć przy pewnie kolejnej giełdzie, jeżeli będzie zainteresowana w przyszłości porozmawiania, to trochę jakieś troszkę inne tematy związane z Amazonem.
Dziękuję również, bardzo mi miło, że mogłam tutaj gościć i z pewnością będziemy chcieli wziąć udział w kolejnych edycjach Giełdy Pracy.
O, bardzo się cieszę. Moim gościem była Wioleta Plewka-Paruszewska z Amazon Fulfillment Poland, Centrum Logistyczne w Kołbaskowie. Kierownik do spraw operacyjnych. Cześć.
Dziękuję.